Rozgrzany Krzysztof Skiba i jego mlodsza o dwadzieścia sześć ukochana GRUCHAJA W BALII podczas sniezycy, zdjęcia. Krzysztof Skiba stal się ostatnimi czasy stałym bywalcem kolumn plotkarskich za sprawę roszad w życiu uczuciowym. Wokalista zespolu Big Cyc wymienił matkę dwóch synów, z która tworzył małżeństwo przez trzydzieści cztery lata. Na mlodsze o dwadzieścia sześć lat modelkę i pracownicę firmy informatycznej, Karolinę Kępińska. Dziewczyna Krzysztofa Skiby odpowiada na sugestie, że jest z nim dla pieniędzy, życzy miłości i mniej zgorzknienia. Jak pięćdziesiątsześciolatek przyznał w wywiadzie dla Gazety Wyborczej Trójmiasto, głównym powodem, dla którego zostawił dotychczasowa towarzyszkę życia po trzydzieści czterech latach małżeństwa, miała być przede wszystkim kropka potrzeba inspiracji. Od swojego coming outu jako para Skiba i jego nowa muza staraja się nie przejmować słowami krytyki i epatuje uczuciem w mediach społecznościowych. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Ukochana muzyka pokusila się nawet na udzielenie wywiadu serwisowi Co za tydzień, w którym podjęła próbę oczyszczenia swojego imienia, ubolewając nad tym, że w sieci pojawiają się głosy, że jest mało inteligentna. Urażona trzydziestolatka nie omieszkała wypunktować swoich zalet, chwaląc się, że zna cztery języki. Młodsza o dwadzieścia sześć lat dziewczyna Krzysztofa Skiby przypomina hejterom, pracuję w branży informatycznej, znam cztery języki. Można odnieść wrażenie, że Skiba wziął sobie teraz za punkt honoru, żeby oswoić internautów z kilkującym związkiem. O czym świadczyć można codzienna porcja fotek z Karolina, gdzie migdala się niczym nastolatki. W sobotę muzyk postanowił zrelacjonować fanom, jak upojnie upływa mu pobyt z narzeczona w Bieszczadach, gdzie pochlonia ta trasa koncertowa para zrobiła sobie przystanek. Na serii fotografii widzimy rozgrzanego Krzysztofa i o połowę od niego młodsza Luba zaznających kapieli w jacuzzi na tle bajkowej zimowej scenerii. Od zakochanej pary wręcz emanowała namiętność, gdy niczym nieskrypowani oddawali się pieszczotom wśród babelków. Nie ma to jak relaks w trasie. Kapiel w goracej bali w czasie sniezycy to jest to napisał Skiba.